Suche Góry i ja kontynuuję zdobywanie korony Polski, czyli najwyższych, czyli zdobycie najwyższych szczytów wszystkich województw w Polsce. I dzisiaj jestem w województwie łódzkim i zdobywać będę najwyższe wzniesienie tego województwa, które nazywa się Fajna Ryba. Jest to najwyższe wzniesienie naturalne, ponieważ najwyższym wzniesieniem województwa łódzkiego jest Góra Kamieńsk, którą również odwiedziłem, ale jest to góra usypana z wyrobiska kopalnianego i jest o trzydzieści metrów wyższa od fajnej góry, na którą właśnie się wybieram. Miejscowość Suche Góry, zielony szlak, a wzniesienie góra Fajna Ryba właśnie przede mną. Korona Polski. Nie korona gór polskich, ale korona Polski, którą już prawie całą zdobyłem. Zresztą zobaczcie, dużo więcej filmów ze zdobywania tych poszczególnych szczytów z każdego z województw. A nie są to Góry, wzgórza oczywiste, bo chociażby województwo podlaskie, warmińsko-mazurskie, zachodniopomorskie, pomorskie mają te wzgórza. Oczywiście najwyższe również, ale tak jak góra krajoznawców na przykład jest zupełnie niedostępna i pewnie szerzej nie jest znana wam wszystkim. Zielony szlak, który tutaj prowadzi. Tym szlakiem można dojść na szczyt tej góry. A co jeszcze istotne i ważne, podobnie jak góra Altana, którą również odwiedzałem, jest to najwyższe wzniesienie województwa świętokrzyskiego. Także i to wzgórze, wzniesienie Fajna Ryba jest w koronie Gór Świętokrzyskich, pomimo tego, że leży terytorialnie w województwie łódzkim. Chodźcie ze mną. Pomimo, że do przejścia jest niewiele dystansu, to mimo wszystko, a tego tutaj nie widać poprzez wypłaszczenie w obiektywie tej kamery, jest tu trochę, jest tu duże, dosyć duże podejście. Ale na spokojnie, zielonym szlakiem do góry sobie podejdę do fajnej ryby. Natomiast jak się domyślacie, do dziś nie wiadomo, dlaczego ta góra została nazwana Fajną Rybą. Są teorie, które są chyba mało wiarygodne, że w okolicach złowiono jakąś dorodną rybę. Natomiast te bardziej wiarygodne teorie odnoszą się do języka, jakim posługiwali się Żydzi i Żyd, w tym, który mieszkał w tych okolicach, i od jego słów, od słów w jego języku, który używał, jakieś połączenie tych słów sprawiło później, że tą górę nazwano w ten sposób.
Jeszcze jest ostatnia teoria, jaką, na jaką napotkałem się, że sama góra, wzniesienie ma kształt ryby. Tak czy siak, jest fajnie i fajna ryba przede mną. No to się wspinam. Tak jak wspominałem wcześniej, spore podejście. Natomiast już jestem na szczycie, na rozstaju szlaków zielonego i żółtego. Góry mokre. Ja idę w tamtym kierunku i w zasadzie za chwilę zdobędę najwyższe naturalne wzniesienie województwa łódzkiego, czyli górę Fajną Rybę. Schodzę trochę ze szlaku, by zdobyć ten szczyt. Ale czy tu jest najwyższe miejsce? Najwyższe wzniesienie? Czy to w tym miejscu? Do szczytu sto czterdzieści metrów jednak. Fajna Ryba trzysta czterdzieści siedem metrów nad poziomem morza. Fajna Ryba. Pasmo Przedborsko-Małogoskie. Fajna Ryba stanowi najwyższe wzniesienie o charakterze naturalnym w województwie łódzkim. W pobliżu szczytu przebiega szlak turystyczny żółty Krasocin Przedburz oraz zielony Przedburz Rączki. Dobrze. Idę do szczytu. Te sto czterdzieści metrów to przecież żaden dystans. A trzeba ten szczyt zaliczyć. No i jestem na szczycie. To był moment. Najwyższe wzniesienie województwa łódzkiego. Naturalne wzniesienie.
Projekt zdobycia Korony Polski znowu odświeżony. Jeszcze tylko kilka województw. Do zobaczenia na szlaku.
I've settled down in this town full of light, full of sun, quiet place, and the wind is whispering. Far from troubles and doubts, there's no need for any rush. Close your eyes and try to realize. Mm. But still I'm searching for a better life. And still I'm not sure what it's all about. The meaning of living is still my guide. And hope is what is keeping me alive. Going fast, going slow, climbing high, falling low. When you know what your aim is, it all makes sense. What you hear, yes or no, who is staying here, who will follow? Go ahead and never turn around. Mm. But still I'm searching for a better life. And still I'm not sure what it's all about. The meaning of living is still my guide. And hope is what is keeping me alive. Miles away and many roads, you've seen this life from a hundred points. Sometimes it's fun and sometimes it's sad. While searching for a better world, you've lost yourself, so what's the point? And then there is this sign you get. The meaning of your life is to go ahead.
But still I'm searching for a better life. And still I'm not sure what it's all about. The meaning of living is still my guide, and hope is what is keeping me alive. But still I'm searching for a better life, and still I'm not sure what it's all about. The meaning of living is still my guide, and hope is what is keeping me alive.